Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Dawid, a to kolejny odcinek YouTube Inkubatora. Serii, w której opisuję mniej znane kanały na YouTube i zachęcam Was do ich subskrypcji. Na początku muszę przyznać, że mam coraz większe problemy ze znajdywaniem malutkich kanałów poniżej tysiąca subskrypcji, więc być może już niedługo ruszę w poszukiwaniu coraz większych i większych kanałów, by zbliżyć się do pułapu piętnastu tysięcy subskrypcji. Oczywiście zachęcam Was do wysyłania mi, czy to w prywatnych wiadomościach na Facebooku albo mailowo, czy też w komentarzach, o wysyłanie mi linków do kanałów, które warto, żebym zareklamował. No ale dobrze. Zerknijmy, co my dzisiaj tu mamy. Na początku kanał Janushinho. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Tutaj możemy znaleźć jego profil Google plus, pięćset siedem subskrypcji. No i duża ilość bardzo ciekawego kontentu. Jak widać, wrzuca przeciętnie trzy, cztery albo dwa filmiki tygodniowo. Są to pogadanki o najróżniejszych, ciekawych, wolnościowych tematach, czy to o imigrantach, czy to o manipulacjach, o globalnym ociepleniu i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę sporo, naprawdę przyjemnie się to słucha. Polecam. Czy jest to pogrupowane w playlisty? Niestety nie. Użytkownik poleca sporo kanałów. Być może też z przyjemnością na parę z nich zerknę. E, niestety w informacjach nie ma nic ciekawego. pięćset siedem subskrypcji, moja jest pięćset osiem. Drugi kanał to kanał ArKEZiusz. Facet gra w Minecrafta i w Counter-Strike'a, także w Just Cause i w troszkę innych gier. Ups. Chyba popełniłem błąd, bo Nie wrzuca nic od roku, a ja go wybrałem. No cóż, wpadki się zdarzają, oto pierwsza na tym kanale. Myślę, że nie ma o czym tu więcej opowiadać i zasubskrybuję. Może jakimś cudem udałoby się go zachęcić do powrotu na YouTube. No i ostatni kanał prowadzony przez dwóch braci. To jest jeden z tych dwóch kanałów, o drugim opowiem w najbliższą środę. Są na razie tylko trzy wideo. W pierwszym wyjaśnia parę podstawowych rzeczy na temat, na temat tego kanału. W drugim możemy posłuchać jego komentarza, a w trzecim facet, znaczy właściwie chłopak gra w stare dobre Star Wars The Old Republic. Trzy osoby na razie tylko subskrybują. Moim zdaniem jest to naprawdę ciekawy i obiecujący młody youtuber. Ja zasubskrybuję go jako czwarty. I to wszystko na dziś. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeśli wam się podobało. Zachęcam was też do oglądania innych moich filmików, a także do podsyłania mi kanałów, które mógłbym zaprezentować. Trzymajcie się, cześć.